Hej! Mam na imię Magda i witam Cię na moim wideo vlogu Logo Drama. Pobawisz się razem ze mną? Poćwiczmy buziaki. Suchą szosą Sasza szedł. Umiesz to powtórzyć? Suchą szosą Sasza szedł. A teraz szczwana szczeżuja. Szczwana szczeżuja. To nie było takie proste. Jeszcze raz. Suchą szosą Sasza szedł. Szczwana szczeżuja. Szumi sosna, szu, szu. Szumi sosna, szu, szu. Kasztany w kaszy. Ojej, no co to jest? To kasztany w kaszy? Powtórz za mną. Szczwana szczeżuja. Kasztany w kaszy. Szumi sosna, szu, szu. Suchą szosą Sasza szedł. A teraz nauczę cię krótkiego wierszyka. Szedł do szkoły szpak, co się uczyć chciał. I tak sobie śpiewał. Szasza, sze, szu, szu, szy, szy. Powtórz jeszcze raz. Sza, sza, sze, sze, szu, szu, szy, szy. Szedł do szkoły szpak, co się uczyć chciał. I tak sobie śpiewał. Szasza, sze, sze, szu, szu, szy, szy. Taki śmieszny szpak, co się uczyć chciał. Powiedz jeszcze raz. Szedł do szkoły szpak, co się uczyć chciał. I tak sobie śpiewał. Szasza, sze, sze, szu, szu, szy, szy. Taki śmieszny szpak, co się uczyć chciał. Czy pamiętasz zdania z naszego spotkania? Powtórz za mną. Szczwana szczeżuja. Szumi sosna, szu, szu.
Suchą szosą Sasza szedł. Kasztany w kaszy. Kiedy już skończysz oglądać ten film, możesz wykonać 3 ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie. Nadmuchaj balon. Dmuchaj powoli i krótko. Zrób kulkę z papieru, połóż ją na stole i dmuchaj, aż kulka spadnie ze stołu. Na koniec weź rurkę i spróbuj zdmuchnąć kulkę papieru przez rurkę. Obserwuj, jak podczas ćwiczeń pracują Twoje usta, jak podczas ćwiczeń pracuje Twój oddech. Na następny raz przygotuję dla Ciebie też coś zabawnego, żebyśmy mogli razem pracować. A tymczasem do zobaczenia. Pa!